Jak co roku przeprowadziliśmy wywiady z maturzystami. Jakie emocje towarzyszą im, gdy są na ostatniej prostej ukończenia pierwszego ELO?
Dowiemy się tego dzisiaj. Zapraszamy do oglądania.
Tosia Krajewska
i Patrycja Golon. Czego nigdy nie zapomnisz i najfajniejsze wspomnienie ze szkoły?
Ja nigdy nie zapomnę zdjęcia, które otrzymaliśmy od naszego kolegi Piotrka w pierwszej klasie. Myślę, że to jest coś, co zostanie ze mną jeszcze długo.
Ja bym chyba powiedział, że wycieczka do Hiszpanii.
No, wycieczka do Hiszpanii to dużo się zwiedzało, mało się spało, zmęczony człowiek był potem. Wiadomo, o co chodzi, nie?
Najfajniejsze wspomnienia ze szkoły to zdecydowanie wszelkiego rodzaju wyjazdy, wycieczki, podczas których zwiedziliśmy bardzo dużo miejsc, no i też żagle z panem Baczewskim oczywiście.
Myślę, że nie zapomnę wycieczki do Berlina, która była 2 lata temu. Była to, myślę, jedna z lepszych wycieczek i działo się tam bardzo dużo rzeczy. Pozdrawiam wszystkich chłopaków.
Emocjonujących wydarzeń, które odbywały się w tej szkole w pierwszej, drugiej, trzeciej, niekoniecznie czwartej klasie, bo cały rok był zajęty nauką, ale wydarzenia w tej szkole zbudowały wspomnienia z większości mojego dzieciństwa.
Nigdy nie zapomnę atmosfery podczas turniejów, zwłaszcza piłki nożnej, i zdecydowanie jest niezapomniany klimat z takich dni tematycznych, jak właśnie był Dzień PRL-u.
No, myślę, że nie zapomnę wycieczki do Hiszpanii w 2024 we wrześniu. Super wycieczka i super ludzie oczywiście. No i chyba całej pierwszej klasy.
No to rejs z panem Baczewskim. Ogólnie wycieczki wszystkie, które były.
Wyjazdy to na zawsze zostanie w mojej pamięci. Hiszpania, żagle, Berlin, no i oczywiście pielgrzymka do Częstochowy. Niezapomniane chwile tam spędzone.
Ja nigdy nie zapomnę wielu prawie wygranych naszej klasy na turniejach.
To ja nigdy nie zapomnę wycieczki do Berlina na pewno, ponieważ była ona pierwszym moim wyjazdem bez rodziców za granicę.
To najlepsze wspomnienia to oczywiście turnieje sportowe, szczególnie te wygrane przez nas. No i pielgrzymka.
Ja najbardziej zapamiętam, najbardziej lubiłem spotkania w szkolnej toalecie. Wiele osób tam poznałem, no i było mega ciekawie.
Nigdy nie zapomnę turniejów organizowanych przez samorząd i samego udziału w samorządzie szkolnym.
Najbardziej dumny, dumna jestem z...
A z czego jesteś najbardziej dumny?
No chyba z naszej klasy. Wydaje mi się, że stworzyliśmy bardzo zgraną ekipę, nigdy między nami nie było jakichś problemów i z tego jestem niewątpliwie bardzo dumny.
No właśnie, ja też uważam, że każdy może być dumny z siebie. Jestem dumny No z siebie jestem dumny.
Najbardziej dumny jestem z społeczności, myślę, że jaka utworzyła się i u nas w klasie i jeszcze wtedy, kiedy byłem przewodniczącym samorządu, myślę, że ta szkoła naprawdę miała w sobie wspaniałych, wspaniałych ludzi.
No ja najbardziej jestem dumny z poradzenia sobie w tej ciężkiej szkole. Myślałem na początku, że będzie o wiele ciężej, ale jednak nie wyszło aż tak źle.
To ja najbardziej dumny chyba jestem po prostu z tego, jaką się stałem osobą przez te 4 lata.
Ja jestem dumna z turnieju w piłkę nożną międzyszkolnego. Nie pamiętam, w którym roku, ale zajęłyśmy pierwsze miejsce.
A ja z tego, że poznałam wspaniałych ludzi tutaj i wiele się nauczyłam przez te 4 lata.
Najbardziej jestem dumna z moich postępów w tej szkole, zwłaszcza w języku angielskim.
Ilość wartości, jakie byliśmy w stanie wynieść z 4 lat edukacji w tej szkole, jest naprawdę ogromna. Jestem z niej dumny.
Ja jestem dumna z tego, ile wszyscy maturzyści się rozwinęli przez te 4 lata i jak z takich małych dzieciaczków powoli wkraczamy w dorosłość.
Ja najbardziej jestem dumny z tego, jakich ludzi tu po prostu poznałem. No i to, jak się zmieniłem na przestrzeni tych 4 lat.
Myślę, że najbardziej dumny jestem z ukończenia tej szkoły. Mimo tego, że może nie uczyłem się jakoś bardzo dużo, udało się skończyć ten rok, teraz tylko maturka i będzie superowo.
Najbardziej dumny jestem z siebie i swojej zmiany, jaką dokonałem dzięki ludziom, których tu poznałem właśnie w tej oto wspaniałej szkole.
Najbardziej żałuję,
że nie korzystałam właśnie z tych wycieczek, wyjazdów od pierwszej klasy, bo bym miała okazję zwiedzić fajne miejsca, no i mieć fajne wspomnienia potem.
To ja nie mam takiej rzeczy, której nie żałuję, bo wszystko mnie czegoś nauczyło i przygotowało do tego życia, które się zacznie po szkole.
Najbardziej żałuję, że nie uczyłam się systematycznie i regularnie.
Najbardziej żałuję, że nie wyszedłem do ludzi wcześniej z tym, co lubię robić, z tym, w czym jestem dobry i też po prostu, że bardzo późno się zacząłem angażować w różne rzeczy. Zdecydowanie radziłbym wszystkim pierwszakom robić to wcześniej.
Chyba tego, że nie zacząłem się wcześniej uczyć. Mamy miesiąc do matury i jest ciężko. Trzeba było wcześniej to robić.
No, jest miesiąc do matury, ja nie żałuję niczego. Wszystko jest git.
Chyba niczego.
Niczego nie żałuję.
Ja żałuję, że mogłam trochę więcej wyciągnąć ze szkoły, trochę więcej doświadczyć i trochę więcej przeżyć.
Ja też niczego nie żałuję.
Najbardziej żałuję.
Myślę, że najbardziej żałuję tego, że zacząłem się tak późno uczyć, bo teraz patrząc na to względem czasu, przydałoby się zacząć wcześniej i myślę, że życzę wam tego, żebyście zaczęli wcześniej się uczyć, a nie zostawiali wszystko na ostatnią chwilę.
Ja też zacząłem się za późno uczyć. Gdybym mógł, to bym się uczył od pierwszej klasy, ale niestety były ważniejsze relacje społeczne, czego po części to też nie żałuję, bo poznałem wiele wspaniałych osób, ale nauka też była ważna i ją trochę olałem.
Żałuję, że nie zacząłem się wcześniej uczyć do matury.
Ja to chyba najbardziej żałuję, że nie rozszerzam matematyki.
Najbardziej żałuję, że nie wzięłam udziału w większej ilości olimpiad i że się nie przykładałam też wcześniej do nauki, do matury.
Ulubione powiedzenia i nawyki nauczycieli.
No to są dwa, albo mi to rybka, albo jak nie po dobroci, to z kijem.
Myślę, że będzie to nazywanie nas misiami kolorowymi przez panią od fizyki, panią Maksimowską.
Albo ewentualnie misiami niegrzecznymi, kiedy zachowywaliśmy się może bardzo żywiołowo.
Myślę, że moim ulubionym powiedzeniem nauczyciela jest tekst pani Kujawy. Ejże panowie, słuchajcie. Na pewno zapadnie mi w pamięci i serdecznie pozdrawiam panią Kujawę.
Moim ulubionym powiedzeniem jest powiedzenie pana Wilczka i chwała.
To moim powiedzeniem też jest ulubione powiedzenie pana Wilczka, gównożeria.
<laughs> Powiedzenie pani Malinowskiej, albo rybki, albo akwarium.
To myślę, że jednym z takich powiedzeń, jak ja przynajmniej zapamiętam, to nasz pan od historii zawsze kiedy był jakiś sprawdzian albo kartkówka, to mówił, że będzie polował na jeleni, którzy ściągają. Ja tylko raz zostałem upolowany.
No to chyba nie możemy powiedzieć niczego innego jak Ejże pani Kujawy, no to legenda już w naszej klasie.
No dokładnie, ale ja bym jeszcze przytoczył polowanie na jelenia albo łosia, czy tam na klępę, czy coś takiego. <laughs> Mnie nigdy nie złapali, ale <laughs> wiadomo, jak to bywało.
To muszą być żarty pana Ciszkowskiego na lekcji historii. Zawsze poprawiały mi humor.
Mi najbardziej zapadło w pamięć teksty pani Maksimowskiej. Zawsze na fizyce mówiła misie kolorowe, wszystko z misiami. Mega pozytywna kobieta.
Nauczyciel i przedmiot, który na zawsze pozostanie w moim sercu.
Temat bardzo szeroki. Na pewno wszelkiego rodzaju lekcje z panem Baczewskim, którego warto wspomnieć od pierwszej klasy przez właśnie EDB, przez WF również, ale także przez całe 4 lata mieliśmy super lekcje z panem Bacławskim. Geografia bardzo mi się podobała. Myślę, że nie spodziewałbym się przed rozpoczęciem nauki w szkole tutaj, że tak mi się spodoba ten przedmiot. I tak samo również bardzo lubiłem polski z panią Ludwiczak.
No to właśnie jest historia właśnie z panem Ciszkowskim i no, zawsze było fajnie, ciekawie i dobrze mi się uczyło z nim historii.
No to pani Malinowska, język polski. Na zawsze.
No myślę, że zgodnie możemy powiedzieć, że to jest fizyka z panią dyrektor. Naprawdę te lekcje były wspaniałe i dowiedzieliśmy się bardzo dużo i przy okazji naprawdę fajnie się na nich bawiliśmy.
To w moim sercu na pewno zostanie biologia z panią Radecką i to, jakim ona dużym wsparciem była dla nas.
Ja jeszcze dodałbym może o chemii z panią Piersą. Mimo że nie był to mój ulubiony przedmiot, to jednak pani dodawała trochę kolorytu do tej smutnej rzeczywistości chemicznej.
No to wiadomo chyba, że język niemiecki u pani Niedźwieckiej.
Tak, grupa pierwsza, pani Niedźwiecka, Sala 55, uwielbialiśmy.
Tak. To jest niezapomniane, niezapomniane przeżycie.
Lekcje polskiego z panią Malinowską.
Umiem biologia, chemia, bo to lekcje były czasem stresujące, ale potem zaczęły się robić takie śmieszne i no, dużo wspomnień będzie z nich, zarówno tych właśnie stresujących i zabawnych.
Nauczyciel, który zawsze zostanie w moim sercu, to będzie pan Zajda i jeszcze pani Markowska i jej nauki życiowe.
Dokładnie. I z panem Zajdą również SKS-y, myślę.
Tak, o, to zdecydowanie.
Myślę, że muszę tutaj wspomnieć o pani Niedźwieckiej, która w każdej sytuacji potrafiła zachować spokój i jest naprawdę bardzo pozytywna. Serdecznie panią pozdrawiam.
Za czym będzie pan, pani tęsknić najbardziej?
Za obsługą radiowęzła.
Za całą czwartą C.
Za energią czwartej A, za uśmiechem i za tym, że zawsze mogłam podkraść trochę tej energii od nich na cały dzień.
No, tęsknić to będę za młodymi ludźmi, którzy zawsze są pełni optymizmu, radości, takiego spokoju życiowego, chociaż mają dość dużo inwencji twórczej w tym, żeby pokazywać, w jaki sposób można nauczyciela, powiem też tak nieładnie może, okantować.
Najbardziej będę tęsknić za codziennością z moją klasą, za wspólnymi lekcjami języka niemieckiego, rozmowami i za tym, jak obserwowałam, jak dorastali, bo zmieniali się bardzo szybko, trudno uwierzyć dziś w to, że są już to dorośli ludzie, którzy za moment podążą własną drogą.
Brakowało mi będzie mojej klasy czwartej F, dlatego że spędziliśmy ze sobą 4 lata, to były 4 godziny w tygodniu i tego mi będzie brakowało, ich ciekawych osobowości i fajnie spędzonych lekcji.
Największe zaskoczenie wywołane przez uczniów?
Wycieczka do Rzymu. Nie mogę tutaj zdradzić szczegółów.
Największym zaskoczeniem wywołanym przez ucznia, może przez moje uczennice, przez dziewczęta, było to, w jaki sposób przygotowywały zawsze uroczystość z okazji Dnia Chłopca. Dbały o to, żeby był niezwykle świąteczny nastrój, taki iście uroczysty, przygotowywały własne ciasta, a w tym roku były to personalizowane babeczki z imieniem każdego z panów. Myślę, że będą to niezapomniane chwile dzięki naszym dziewczętom z klasy.
O, tych zaskoczeń to było tyle, że nawet trudno nam powiedzieć i mnie, tak by było trudno wam powiedzieć, jakie to by było. W każdym bądź razie to jest multum tych zaskoczeń. Tłumaczenie, dlaczego nie jestem na lekcji, tłumaczenie, dlaczego spóźniłem się, pokazywanie na korytarzu czasami dość dziwnych min, tak? Pełno jest takich rzeczy.
Oj, ja mam duże i małe zaskoczenie. <laughs> Małe zaskoczenie zatytułowałam Pojedynek na piórniki. Ja nie znam okoliczności, to była klasa druga, ale znam efekt, piórniki za oknem. <laughs> Natomiast jeśli chodzi o duże zaskoczenie, to to, że czas tak szybko płynął, że w pierwszej klasie to były takie małe dzieciaczki, a teraz już dorośli ludzie.
Ja tutaj muszę pochwalić bardzo moją czwartą F. Jest to klasa humanistyczna. Przełamali stereotyp klasy humanistycznej na WF-ie. Byli przygotowani z reguły na 90% zajęciach i bardzo aktywnie brali udział w zajęciach wychowania fizycznego, więc tutaj to takie miłe zaskoczenie. Cieszę się z tego bardzo.
Pozytywne zaskoczenie uczniami, którzy nie rokowali, a nagle się okazało, że wszystko z fizyki ogarniają.
Najkreatywniejszy sposób na ściąganie wymyślony przez uczniów?
Moja klasa nie ściągała nigdy. Nie było kreatywnych, bo oni zawsze byli uczciwi. Tak przyjmijmy, reszta jest milczeniem. Okej.
Nie, to są takie dzidy, że oni w ogóle nie ściągali, nigdy przenigdy. Zawsze uczciwie.
No, ze względu na to, że ja prowadzę przedmiot bardziej praktyczny, to tego ściągania nie ma, ale moja klasa 4F miała parę kartkówek.
Tutaj kreatywność uczniów jest znikoma. Ja znam dużo więcej sposobów na ściąganie ze swojej młodości i nikt mnie nie przeskoczył.
Oczywiście do ściągania nie zachęcam, bo wiedza ma to do siebie, że nie lubi iść na skróty, ale zdarzyło się, że widziałam minikarty na zegarkach albo notatki, które były ukryte w aplikacji, jeżeli chodzi o kalkulator. No i oczywiście wszystkie nowinki technologiczne, w którym to Wy przodujecie. Jednak widać to, muszę powiedzieć, że widać to, jak ktoś próbuje ściągać, nawet używając najnowszych aplikacji technologicznych.
Gdy myślę o tegorocznych maturzystach, to...
Ja im w ogóle bardzo zazdroszczę, że wchodzą w fajny etap swojego życia, bo sama wspominam ten etap przejścia z liceum na studia jako fajny moment, więc ja im po prostu tego zazdroszczę.
Uśmiecham się, bo ja ich lubię. <laughs> Tak, zdecydowanie.
Myślę, że zaskoczą nas w przyszłości. Są bardzo kreatywni, jeżeli chodzi oczywiście o inne rzeczy poza ściąganiem. I myślę, że mają potencjał, żeby osiągnąć w życiu sukces. I jeszcze o nich usłyszymy.
Rozpiera mnie duma, dlatego że 4 lata w szkole średniej to czas niezwykle trudnej podróży, w którym Wy musicie pokonać wiele wyzwań i zmieniacie się. Tak jak powiedziałam, przychodzicie jako nastolatkowie, a opuszczacie szkołę jako osoby dorosłe. Dlatego jestem dumna, że daliście radę sprostać tym wyzwaniom, że okazaliście się ludźmi pełnymi energii, emocji, wrażliwości, o czym świadczy liczny udział, wasz udział w akcjach charytatywnych. Okazaliście się ludźmi otwartymi. No i teraz w pełni jesteście przygotowani do egzaminu dojrzałości.
Boże, no to serduszko mi się po prostu raduje i już cierpię na samą myśl, że nie zobaczymy się we wrześniu w przyszłym roku. No i cóż, i chciałabym jeszcze życzyć powodzenia, żeby wszystko pamiętali, co żeśmy tłukli przez te 4 lata, że argumenty trzeba rozwijać, że trzeba myśleć, myśleć, jeszcze raz myśleć. Powodzenia.
Och, to tutaj bym powiedział, że życzyłbym im, żeby matura przebiegła bardzo spokojnie, bezproblemowo, a ich marzenia o studiach, żeby się spełniły. Chciałbym, żeby byli to młodzi ludzie pełni radości w przyszłym swoim życiu, żeby byli pełni też tego optymizmu, o którym tutaj wspomniałem.
Ich życie to jest również moje przyszłe życie na emeryturze, więc chciałbym, żeby byli to ludzie pełni empatii, uczucia do drugiego człowieka. Wszystkiego najlepszego bym chciał im życzyć. Wszystkiego, co tylko sobie myślą i marzą.
Jakie ma pan, pani rady dla uczniów na przyszłość?
Miejcie otwarte głowy, patrzcie z ciekawością w przyszłość, wierzcie w siebie i odkrywajcie swoje pasje. Nie tylko te takie wąskotorowe pod względem zawodowym.
Myślę, że zawsze warto być sobą i nie należy przejmować się aż tak bardzo maturą, z tego względu, że jest to tylko początek drogi, który się rozpoczyna, a przed Wami jeszcze wiele wyzwań, wiele wspaniałych ludzi do poznania i warto dać sobie szansę po to, żeby odkrywać siebie, a nie spełniać oczekiwania innych.
Żeby zawsze podejmowali wybory zgodnie ze sobą i pamiętali, że jeżeli się noga potknie, to to nie jest koniec świata, że można wstać, otrzepać się, zacząć jeszcze raz.
Ja już to mówiłam kilka razy uczniom, nie poddawać się, nie rezygnować, tylko próbować zawsze osiągać swoje założone cele.
To tak, powodzenia na maturach, a jak wam się nie uda, to też się nic nie stanie. Zawsze możecie poprawić. No a jak nie poprawicie, to trudno, możecie zostać spawaczem i na przykład spawać szyny.
Aby przyjaźnie zawarte w szkole były przyjaźniami na całe lata.
Oraz aby na studiach było was stać na chleb z masłem, a nie z margaryną.
Aby wasze stresy były mniejsze niż ilość kawy wypitej przed egzaminem. A jeśli coś pójdzie nie tak, nie martwcie się.
W końcu to tylko jedna kartka papieru. A prawdziwe życie zaczyna się dopiero po szkole. Powodzenia!
Kochani maturzyści, życzymy Wam, abyście zawsze szli do celu, podążali za swoimi marzeniami, a także gdy ktoś powie Wam, że nie jesteście wystarczająco dobrzy, mieli odwagę powrócić, spojrzeć mu prosto w oczy i powiedzieć: jestem wystarczająco dobry. Mamy nadzieję, że będziecie nas miło wspominać.
Droga klaso 4F, mam nadzieję, że w tym ostatnim dniu szkoły czujecie się bardzo wyjątkowo. Trzymam za Was mocno kciuki i pozdrawiam Was serdecznie.
Życzenia dla maturzystów. Zacznę od cytatu, bo bez tego nie może się obyć. Cytat z Jana Pawła II. Jeszcze będzie pięknie mimo wszystko, tylko załóż wygodne buty, bo masz całe życie do przejścia. Ja życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, na pewno samych stuprocentowych wyników na maturze ze wszystkich przedmiotów i śmiałego patrzenia w przyszłość. Będzie dobrze.